Myślę, że tak, że po meczu z Wisłą nieprzygotowani byliśmy dzisiaj mentalnie na spotkanie z Sandecją i w dużej mierze pewnie to jest moja wina. Nie zrobiłem wystarczająco dużo, żeby do tego spotkania zespół był przygotowany. Biorę to na siebie, bo w takich meczach zespół, który jest liderem, który ma tyle punktów, nie może sobie pozwolić na stratę trzech punktów w meczu z ostatnią drużyną w tabeli, ale jeśli nie strzela się w takich sytuacjach, które mieliśmy przy zero zero i później przy jeden zero, no to trudno oczekiwać dobrego wyniku. Tak jak powiedziałem, może za dużo euforii było po meczu z Wisłą, za bardzo może już uwierzyliśmy, że, że to jest ten mały kroczek. Okazuje się, że jeszcze są trzy kroki do zrobienia i mm, tak musimy do tego podejść. Jestem oczywiście mocno zdegustowany wynikiem tego spotkania. Może to nie jest słowo, które w stu procentach oddaje moje, moje odczucia, ale, ale no nie możemy, nie możemy w ten sposób zaprezentować się tutaj po raz kolejny. Widocznie to, to nie wiem, jakieś miejsce dla nas w tym sezonie niezbyt szczęśliwe, delikatnie mówiąc, to tyle.
Gratuluję moim chłopakom, piłkarzom Sandecji dzisiaj postawy, realizacji jakiegoś pomysłu, który mieliśmy na ten mecz i e, takiego hartu ducha. No i co najważniejsze, zwycięstwa z najlepszą drużyną, e, z najlepszą drużyną tej ligi. Dzisiaj zagraliśmy dla własnych rodzin, bo pomimo tego, że ta nasza sytuacja w tabeli wygląda bardzo źle i przegrywamy, to tak, naj, tak najbardziej, najwięcej wsparcia dostajemy od tej rodziny, której dzisiaj to zwycięstwo jako trener dedykuję. Myślę, że będzie to fajny taki, fajny taki akcent w końcówce sezonu. Zostały trzy mecze, teoretycznie ma, szanse matematyczne są, ale my będziemy się koncentrowali na tym, żeby się godnie zaprezentować w najbliższym meczu z Termalicą.